Trudno go nie lubić, bo to szalenie sympatyczny zawodnik. Będzie podium, jest podium dla Deschwandena.
Jestem bardzo, bardzo happy.
Szczęśliwy.
Szczęśliwy. Dobry skok.
How is your Polish? Jak twój polski? Jak się masz?
Ja, <laughs> stara bieda. <laughs> No, mówi po polsku mało and i lubię to learn. I don't even know the word learn.
Uczyć się?
Uczyć się. Yeah, it's also a hard word, uczyć się polsku na Duolingo.
To bardzo trudne słowo.
But I'm not really happy yet. I want to talk with the mother and father of my girlfriend in Polish, and for now I survive with tak, nie, proszę, and dziękuję.
Nie jestem jeszcze zadowolony. Chcę mówić po polsku z matką i ojcem mojej dziewczyny. Dotychczas przetrwałem dzięki zwrotom.
<laughs> Polish is an abstract language for, I think also English speaker or also German speaker.
Myślę, że polski jest abstrakcyjnym językiem zarówno dla anglojęzycznych, jak i niemieckojęzycznych osób.
And when I started, I didn't know what you were talking around.
Na początku kompletnie nie wiedziałem, o czym mówicie.
When I heard Polish people, I just heard this.
Gdy Polacy rozmawiali ze sobą, słyszałem tylko...
I can tell a story that my mother, she was a fan of Klemens Muranka
Chcę wam opowiedzieć pewną historię. Moja mama była fanką Klemensa Murańki.
because she saw him once in Einsiedeln when he was really small.
Zobaczyła go pewnego razu w Einsiedeln, gdy był jeszcze bardzo młody.
And since then she was like, ah, this guy was just so, had such an impression on her.
Zrobił na niej spore wrażenie i jak była na skoczni, powiedziała do mnie: jeśli tobie nie pójdzie, to będę kibicować Klemensowi.
So she was on the hill and she was like, yeah, if you don't jump good, I can support Klemens. <laughs> Lubię żurek bardzo i golonka. Schabowy?
Schabowy.
Is a hard word.
Schnitzel.
Schnitzel, tak.
Schnitzel, yeah, it's easier. <laughs>
And bigos. The mother of my girlfriend doesn't cook bigos because she's not the biggest fan of it.
Matka mojej dziewczyny nie robi bigosu, bo nie jest jego wielką fanką.
I don't know if you know, I went to Trzy Korony
Nie wiem, czy wiecie, ale zdobyłem.
Trzy korony, yeah, of course.
and with the floss and also to Zakopane to see this Morskie Oko, the lake,
Byłem na spływie oraz w Zakopanem, żeby zobaczyć.
Yeah, morskie oko, yeah.
and made like 4 or 5 hours of hiking.
Chodziłem po górach przez 4-5 godzin.
Ah, do you like climbing, hiking?
Yeah, it is really nice there.
Bardzo mi się tam podobało, ale nie mogłem zrozumieć, dlaczego nie można tam pływać.
I think I'm just a bit confused about in Poland you see a lake and you cannot go swimming. As that's like for as a Swiss person, we swim in rivers, we swim in lakes, when there is water, we can jump in.
Dla Szwajcara to dziwne, bo pływamy w rzekach, w jeziorach, gdzie tylko jest woda, wskakujemy do niej.
Okay, in Krakow, the river doesn't look so appealing, but
Oczywiście rzeka w Krakowie nie jest zachęcająca, ale gdy jesteś spocony po wycieczce, to chcesz się ochłodzić w tym przepięknym jeziorze.
when you sweat on the hiking, just to cool down there, this nice looking lake, and then, hey, are you crazy?
Zwariowałeś?
You cannot go in.
Tam nie można wchodzić.
<laughs>